Jesteśmy razem od roku, można powiedzieć, więc spinamy klamrą. Powiedziałem, że spinam klamrą galę, bo jako ostatni wręczałem tą nagrodę, więc też rok. Tak sobie nawet dzisiaj jechałem, trochę myślałem, że to taki czas podsumowań może będzie ogólnie w firmie i też tutaj dla tej współpracy, ale oczywiście ja z tego miejsca mogę powiedzieć, że kolejny rok też, mam nadzieję, będziemy razem współpracować. Ogólnie ten rok był taki marketingowo dla nas trochę nowością, więc dużo się też uczyliśmy, ale no mega jestem zadowolony z tego, co się dookoła dzieje. Myślę, że firma jako taki brand lokalnie dużo, dużo na tym zyskuje, a myślę, że też związek jest zadowolony, także mam nadzieję, że Emil, było powiedziane, że Emil ma jeszcze tam worek pomysłów, więc myślę, że jeszcze nie jedną rzecz fajnie razem zrobimy. Nie?
No, bardzo ważna dla mnie nagroda, ogromne wyróżnienie, jest bardzo szczególna. No, mega jestem wdzięczna, że ktoś zauważył po prostu moją pracę w tym roku. No, był to bardzo ważny rok dla mnie, no i jestem mega, mega wdzięczna. No, był to ciężki rok, był to rok przede wszystkim no, dużej walki o awans, który się niestety nie udał. Aczkolwiek no, jako drużyna, jako ja, jako jednostka, no, nie poddałyśmy się i no, chcemy wywalczyć ten awans, jest to nasz najważniejszy cel, no i no, robimy wszystko, żeby go osiągnąć.
Patrząc, że wróciłem w miejsce, z którego się wywodzę, a dokładnie jeszcze do miejscowości, w której się urodziłem, ta gala jest dla mnie wyjątkowa i patrząc później na całą otoczkę, na organizację, na pomysł, no tutaj tylko same superlatywy, same pochwały i naprawdę chylę czoła bez jakiejś nadmiernej kurtuazji tutaj przed wszystkimi, którzy przyczynili się do tego, że taka gala najpierw powstała, a później, że ma taką oprawę i taki rozmach.